Halo, halo, dzień dobry, witam Was po moich wakacjach, więc z pewną dawką entuzjazmu mimo wszystko. Testuję oczywiście jak zawsze nowy mikrofon, wszystko po to, żebyście dostali jak najlepszą jakość tak naprawdę, zarówno obrazu, jak i dźwięku. No i co? Co czym się dzisiaj zajmiemy? Zajmiemy się tym, żeby przerobić sobie fragment mojego e-booka pod tytułem Jak dam Ci biznesowego kopa, a rozdział to właśnie jak zrobić dobrą markę i pozostać sobą. No i tutaj cały czas obracamy się w tym kierunku autentyczności, prawdy, tego, ile nas, prawdziwych nas, jest w tym wszystkim, co widzimy na Facebooku, na social media i ogólnie w internecie, tak? No bo coraz więcej tego, niestety mówiąc wprost, bełkotu jest na rynku, coraz więcej obietnic bez pokrycia. W pewnym momencie, kiedy rozwijałam swoją agencję social media i mocno siedziałam w tematyce social media, zastanawiałam się, czy brać podwykonawców do tworzenia kolejnych miejsc, tak, do zapełniania kolejnych miejsc. No i tutaj oczywiście standardowo problemy młodego przedsiębiorcy, czy oferowana jakość usług pozostanie ta sama, czy jestem w stanie tak przygotować te osoby i tak delegować obowiązki, żeby to było dalej moje, tak? No i tu jest właśnie ten problem zarówno delegowania obowiązków, jak i to, jak pozostać sobą, mając markę i tak, żeby ta marka pomimo rozwoju, pomimo przyjścia chociażby kolejnych osób, dalej była po prostu naszą marką. I tu przeklikam sobie rozdział, rozdział dziewiąty. I kolejne. Ok, zacznijmy sobie od początku, no bo przecież nie od końca. Co w social media zawsze będzie działać? No właśnie. Kolejna istotna rzecz to jest właśnie to, czy my w ogóle nadążamy za tym, jak szybko pędzą social media, bo cały czas mamy nowe możliwości, cały czas mamy nowy materiał, cały czas mm, słyszymy inne rzeczy, słyszymy, że ten content nie działa, a ten działa, to jest ok, ale to jest nudne, ale może trzeba by pójść w coś innego, tak? Może zamiast samych działań na social media przydadzą się też działania P R-owe, tak? Więc tutaj trzeba by się oczywiście zastanowić nad samą strategią. I fragment, warto o tym oczywiście pomyśleć, ponieważ budując strategię w social media, zwykle są to strategie takie na miesiąc lub dwa, tak? Social media to jest tak dynamiczne medium, że nie rozpatrujemy ich w kategorii lat. I też mamy trochę taki rozdźwięk w tym momencie na rynku, że z jednej strony każdy stara się robić rolki, każdy stara się robić ten content wideo.
Nie każdy to oczywiście potrafi, tak? No powiedzmy sobie wprost. Nie każdy będzie świetnym specjalistą od robienia rolek, czy od nagrywania, czy od aspektów technicznych, tak? To również nie jest tak, że wszyscy będą od wszystkiego. Ale nie zmienia się to, że content wideo króluje i content wideo będzie nam królował, tak? I też ważne jest to, żebyśmy byli na bieżąco w tym, co na social media jest ciekawe, tak? No oczywiście em, musi być to ciekawe dla naszego odbiorcy. Musimy w ogóle wiedzieć, kim jest nasz odbiorca, tak? Em, wnosić dla niego wartość, rozwiązywać jego problemy, czyli mówiąc, mówiąc wprost, mamy wiedzieć, czego ten rozmówca potrzebuje, tak? Cały czas mówi się o tym, żeby mówić mową korzyści, żeby pisać mową korzyści, żeby nagrywać, żeby to wszystko było takie przyciągające też dla oka, tak? Żeby to się miło słuchało, żeby to było ładne do samego oglądania. I teraz tak, będą działały marki, które tak naprawdę systematycznie budują tą swoją grupę i na social media zaczynają docierać tak naprawdę do tych właściwych odbiorców. Bo jeżeli zrobimy to w sposób autentyczny, jeżeli będziemy w taki przemyślany sposób budować, budować naszą społeczność, mamy tą autentyczność, mamy tą społeczność, mamy zmieniające się trendy, tak, które też chcemy się dopasować. I dalej, humor i parodie zachowań to także popularne sposoby na zdobycie obserwujących, dając im taki content rozrywkowy z nutką dystansu, tak żeby to się po prostu miło oglądało. Na social media będą raziły treści, które są głównie zaprojektowane na sprzedaż i będą krzyczały, żeby kupić nasze szkolenia, nasze produkty, nasze kursy. No po prostu kup pani, czy tam kup pani, kup, tak? Często wykorzystywałam w prezentacjach taki slajd, w którym było kup pan cegłę, tak? Więc no nie możemy tylko skupiać się na sprzedaży. Ja będę o tym cały czas mówić i cały czas będę Wam powtarzać, że planowanie dobrej reklamy i ta sprzedaż ma być tak naprawdę tym efektem ubocznym wszystkich działań, które robimy. Czyli staramy się pokazywać, staramy się nagrywać, staramy się to robić systematycznie. Oczywiście uwzględniamy, że budowanie biznesu to nie jest maraton, tak? To nie jest sprint. Widzicie, mam już w głowie to słowo maraton, tak? Bo, bo często to powtarzałam, powtarzałam ten cytat, że budowanie biznesu to nie jest sprint. To jest walka na to, kto przetrwa w tym biznesie. Walka na to, czy ty po tygodniu, dwóch, trzech, po trzech miesiącach, po czterech powiesz sobie, kurczę Agnieszka, to mi nie przynosi takich efektów sprzedażowych, które mi się po prostu opłacają, które mi się kalkulują, tak? Ja nie widzę z tego zysku. No i tu jest właśnie problem, bo Ktoś może mieć gorszy produkt, ktoś może, może mieć gorsze pomysły na to promowanie, niekoniecznie być na przykład tak wyrazistą osobą jak ty, który właśnie w tym momencie stwierdzasz, nie, social media to nie jest dla mnie, ja tego nie lubię, nie chcę się pokazywać, daję sobie spokój, poza tym zajmuje mi to bardzo dużo czasu i nie wiem, co ja mam robić. No i tutaj, słuchajcie, wkraczam do akcji. Nagram Wam webinar, jak szybko zaplanować sobie posty na social media, jak w Canvie poradzić sobie z rolkami, z nowymi rozwiązaniami, jak używać czata G P T do tego, żeby szybciutko napisać teksty i zrobić tak, żeby niekoniecznie też nawet znawcy wiedzieli, że niekoniecznie pisaliśmy sami, tak? Więc wszystkie takie rozwiązania mają nam ułatwić po prostu obsługę kanałów social media, tak? Naszych i naszych produktów. No i teraz kwestia, co się zawsze będzie sprawdzało? Ano, będą się sprawdzały proste treści. Jeżeli potrafimy, nie wiem, w ciągu minuty czy półtorej minuty nagrać taką rolkę, która już zachęci do skorzystania z naszych produktów, albo damy jakieś fajne rozwiązania osobom, które nas obserwują, albo przekażemy im może, jeżeli na przykład budujemy zespół, tak, mamy, nie wiem, działalność typu M L M i chcemy przekazać nasz styl życia, który zachęci inne osoby, żeby do tego, żeby do nas dołączyć. I teraz tak, no właśnie, ciśniemy sprzedaż. Słuchajcie, robimy to, co ja robiłam na początku. Miałam swój produkt i co robiła Agnieszka? Cisnęła sprzedaż. Nie myślała, jakie treści będą przydatne dla moich użytkowników. Nie myślała o kontencie rozrywkowym. Nie myślałam, żeby też w prosty sposób, może tak, w skrócie, w prosty, ale interesujący sposób musisz przekazać to, co w danym momencie przyda się Twojej grupie docelowej. Czyli w prosty sposób, w ciekawy sposób podajesz na tacy to, co w tym momencie będzie im przydatne. Czyli jeżeli Twoją grupą biznesową są pracujące matki, to w prosty sposób oznacza, że nie nagrywasz ośmiogodzinnego webinaru, który będzie po dwudziestu minutach zanudzał. W przyjemny sposób, czyli dbasz o oprawę graficzną, dbasz o to, żeby dobrze się tego słuchało, dobrze się to oglądało, żeby promocja danej rzeczy, produktu, wydarzenia też przyciągała. Przekazujemy to, co w danym momencie jest potrzebne, czyli na przykład jeżeli pracująca matka szuka kanałów biznesowych o tym, jak optymalizować swój czas przy na przykład obsłudze klienta administracyjnej, to ty potrafisz się wstrzelić i wiesz, że tego potrzebuje w tym momencie twój klient. Masz myśleć reklamowo jak twój klient. Słuchajcie, ile miałam pomysłów na reklamę, to po prostu wiedzą tylko osoby, które ze mną współpracują. Na sto pomysłów, które miałam w głowie i chciałam realizować, w pewnym momencie zorientowałam się, że te osiemdziesiąt pięć nie będzie działało, tak? Albo że nagraliśmy coś, zrobiliśmy coś i to po prostu nie nadaje się, bo z jakichś tam względów ten content się po prostu przewijał, ale on nie był zauważany. Natomiast teraz w prosty sposób przekazuję w bardzo też przyjemnej oprawie to, co w tym momencie potrzebują moje klientki i moi klienci. I to musicie sobie zapamiętać. Mm. Okej. Mnie na przykład odstraszają, słuchajcie, wszelkie kursy i e-booki, w których e, tak, dzień w dzień widzę te same treści, jak to zarobię setki tysięcy, miliony, mając kurs poniżej stu złotych. No tak, marketerzy, miejcie nad nami litość. Moi koledzy z branży też bardzo często, albo też osoby, które podają się za osoby, które mają jakąś tam wiedzę, przekazują obietnice bez pokrycia. No oczywiście są to obietnice zbudowane po to, żeby Was zachęcić. Ja też często jak widzę jakąś super okazję, w której super szybko zarobię, no to przyznaję się bez bicia. Yy, tak, ja też zatrzymam się i przeanalizuję, czy to jest kolejny tak zwany bullshit, czy być może yy, ktoś odkrył w tym momencie jakiś nowy sposób na coś rzeczywiście dosyć prosto, yy, dającego mi jakiś zysk, tak? Natomiast, ym, no właśnie, postaw się reklamowo za każdym razem w roli kupca i pomyśl, jak ty byś chciał widzieć te swoje produkty. Nie wiem, sprzedajesz na przykład mikrofony, słuchajcie, tylko na przykładach, będziemy robić dużo rzeczy na przykładach, bo chcę Wam dać też wiedzę taką, którą ja mam, ale mam, bo ja jestem nie teoretykiem, też jestem, ale jestem też praktykiem, bo x lat budowałam wiele marek, nie tylko marek osobistych, marek produktowych, też sprzedawałam i też wiem, co działało, ale też bardzo boleśnie przekonałam się o tym, co nie działało. I też mówmy o tym, co po prostu nie działa. Więc sprzedajemy te mikrofony. Ok, mamy ten mikrofon.
No i tak, wyjdziemy od ceny. No niekoniecznie, bo jeżeli cena jest dosyć wysoka, no to w żaden sposób wyjście od ceny nie zachęci nikogo do zakupu. Ale sprzedając mikrofon jako ideę nagrywania fajnych podcastów, jako pomoc w rozwoju naszych biznesów, jako coś w tym momencie bardzo łatwo osiągalnego, czyli tak zwanego decyzja zakupowa może być szybka, wysyłka, wysyłka, zakup przez internet, już się to dzieje, tak? Czyli pokazujemy całą wizję tego, jak w prosty sposób, kupując mikrofon, idąc dalej, rozwija się nasz biznes. I na przykład gdybym miała zaprojektować taką reklamę, to zrobiłabym to właśnie w taki sposób, czyli przedstawi-, przedstawiła daną rzecz jako wizję naszego rozwoju, wizję naszego zadowolenia, poprawy czegoś, rozwiązania naszych problemów, tak? Ok, lecimy dalej. I tutaj pytania, które też zadaję w e-booku. Jak zrobić dobrą markę i pozostać sobą? Czyli niezależnie od tego, jak szybko rozwija się nasza marka, to czy my przypadkiem za bardzo nie kombinujemy z tym wizerunkiem też w social media, tak? Czy to nie jest tak, że jedną rzecz staramy się pokazać w sieci, a co innego mamy na co dzień, tak? Kolejne pytanie, jak zbudować działania reklamowe, które będą spójne z nami i z naszym zachowaniem? No właśnie. I tutaj nie wiesz, czy mają sens szkolenia, w których obiecują, że za chwilę będziesz miał wielomilionowe przychody. Słuchajcie, to są rady, które tak naprawdę są sprzedawane wszystkim. Gdyby to było takie proste, no to wszyscy bylibyśmy milionerami, tak? Kwestia zrozumienia kilku spraw. Każdy z nas ma swoją drogę na sensowną reklamę. Tylko wszyscy musimy się zastanowić, jak schematycznie zrobić to, żeby nagrywać, przedstawiać, pokazywać reklamowo nasze produkty w sposób przystępny, w ładnym opakowaniu. Ładne opakowanie nazywam takie, które przyciągną wzrok, które będą przemyślane, które będą ciekawe, które zainteresują tego potencjalnego użytkownika albo osobę do współpracy, tak? I wyczuć moment i to, co będzie po prostu przydatne osobie, która to ogląda. Czyli możemy naprawdę sprzedawać wszystko w sposób z jednej strony schematyczny, ale z drugiej strony dopasowując to do swojej grupy docelowej i pod swoją strategię. Bo co, jak w inny sposób, nie wiem, będę sprzedawać suplementy, w inny sposób będę sprzedawać mikrofony, a w inny sposób będę sprzedawać na przykład meble premium. Czy masz zaplanowany dobry lejek sprzedażowy? Tak? To są pytania, które musicie sobie zadać. Czy macie strony internetowe, które nie działają? Czy macie landing page, po którym klikamy, nie dzieje się nic? Czy nie macie dobrze opracowanego sklepu internetowego, czy macie remarketing zrobiony, tak? Nie wyobrażam sobie, nie wiem, sprzedawać rzeczy produktowe, nie mając dobrego remarketingu, kiedy ktoś wchodzi na sklep i wiadomo, że ten ruch się już dzieje, tak? Bo jeżeli na tym opieracie swoją sprzedaż, to musicie naprawdę dobrze zainwestować w osoby, które Wam ten sklep internetowy zaprojektują, tak? To nie może być po prostu dzieło przypadku. Jakie wartości mają Twoje produkty, Twoje kursy? No tak, i tutaj też musicie być zawsze przekonani i wiedzieć z tyłu głowy, że macie na przykład trzy podstawowe punkty, które Was wyróżniają. I proszę, niech to nie będzie na przykład terminowa wysyłka, bo to są rzeczy, które, o których mówią wszyscy. Znajdźmy sobie takie elementy wyróżniające naszą firmę, które rzeczywiście będzie miał ten odbiorca z tyłu głowy, tak? Ja gdybym miała powiedzieć, co wyróżnia moją markę, to jest to, że jest autentyczna i osoby, które ze mną współpracują, którym pomagam, wiedzą, że tak jak jestem tutaj, tak jestem na zewnątrz, tak? I tak, i w taki sposób prowadzę z nimi na przykład mentoring, konsultacje, w taki sposób siedzimy, układamy strategię, czy uczymy się social media. Pokazujemy, czy mówisz mową korzyści do odbiorcy i pokazujesz same przykłady tego, w jaki sposób nasze usługi mogą po prostu pomóc tym osobom, które to będą kupować, tak? I tutaj przykład. Jeżeli sprzedajemy garnuszki, no i tym sposobem moja piękna lampka popełniła samobójstwo. Wybaczcie, ale dokończę jeszcze, bo mam dobry flow. Jeżeli sprzedajemy garnuszki, musimy mówić, że sprzedajemy wyjątkowe produkty, które ułatwią Wam gotowanie, skrócą czas, umilą czas w kuchni, sprawią, że będziesz miał więcej czasu dla siebie. Dzięki tym produktom także nie sprzedajesz samej, samej, samych produktów, ale wizję tego, wizję tego przyjemnego gotowania, wizję optymalizacji czasu, te wartości dodane, tak, do tego, co mamy. Nie walczymy ceną, walczymy tymi wszystkimi dodatkowymi wartościami, tak? Um, Okej. Jeżeli chcę Wam sprzedać kurs, to nie mówię tak naprawdę rozdział po rozdziale, co tam się w tym środku znajduje, tylko mówię, dla kogo jest, kto zyska, jeżeli kupi tego e-booka, tak? Pokazuję jakieś takie fragmenty i no właśnie, nie mówię też wprost. Nie mówię wprost, że nie wiem, mikrofon jest mikrofonem, tylko buduję troszeczkę całą wizję marki i całą wizję danego produktu.
No właśnie, dajcie mi potem znać w komentarzu, czy widzicie różnicę, tak, między zwykłą sprzedażą, a sprzedażą przemyślaną, sprzedażą na social media, sprzedażą produktu z przemyceniem swojej osoby, tak? I tutaj też zadania, które wymyśliłam, zastanów się, odpowiedz, jak bliski jest Ci Twój produkt? Czy będziesz reklamować go swoją twarzą na social media? Co do tej pory nie działało w reklamie? No i tutaj taki wielki znak stop, bo jeżeli mamy na przykład za nami pół roku pracy na social media albo już rok pracy, to na pewno już widzimy, co nam się po prostu nie sprawdziło, co miało najfajniejsze zasięgi, a co po prostu było, no tak zwanym po prostu było przestrzelone, a może w ten sposób. Więc też powinniśmy wiedzieć i widzieć, jakie działania były i co miało ten najfajniejszy wynik. No właśnie, czy masz pomysły, czemu sprzedaż stoi w miejscu, tak? Trzeba te wszystkie czynniki razem połączyć i dzięki temu, jak sobie to wypiszemy, zrobimy to w podpunktach, będziemy wiedzieć, co było najbardziej skuteczną rzeczą na social media, w reklamie i w ogóle, co dawało nam super zasięgi, a co było po prostu bezsensowne, bo generowało czas na przygotowanie danych postów, czy reklam, czy kontentu, a nie wno-, nie wnosiło nic, tak? Czy reklamy i przekaz do odbiorcy będą robione w sposób autentyczny? Zastanówmy się, bo często nie zastanawiamy się nad, się nad tym, budując firmę. Jaką mamy ideę tej firmy, po co została zbudowana, co Cię do tego przekonało, jaka była inspiracja i historia. A to interesuje już w tym momencie odbiorcy. Jeżeli wcześniej um, takie historie były na przykład tylko w, nie wiem, w książkach biznesowych pokazywane, nie wiem, założycieli, założyciele dużych marek, Microsoftu, Maca czy innych rzeczy, jak to wszystko powstało, to w tym momencie, nawet jeżeli mamy mniejszą markę, a jest początkująca, jest polską marką, to ci twoi odbiorcy też chcą wiedzieć, skąd w ogóle ta inspiracja i ten pomysł na to powstanie, tak? To nie jest tylko tak, że jeżeli jesteśmy już marką, która nie wiadomo jaki sukces odniosła, to możemy się tym chwalić. Tak samo jeżeli pracujemy w M L M, to też warto powiedzieć, czemu Cię to zainspirowało, czemu na przykład, nie wiem, rzuciłaś ciepłą posadkę, czy rzuciłeś dobrze płatną pracę i stwierdziłeś, nie, wolę w jakiś sposób zaryzykować, tak? No właśnie, warto wypisać sobie też minimum właściwie trzy konkretne wartości przewagi konkurencyjnej, które po prostu będą sprzedawały Twoje produkty. I ostatnia rzecz to jest systematyczność, ale o systematyczności, budowanie harmonogramu nagram Wam się to w kolejnym podcaście, bo też chcę Wam pokazać, jak fajnie w tabelce można sobie uporządkować nasze działania chociażby na social media. Wybaczcie za fruwającą lampę, Jeszcze nie wymyśliłam na nią stojaka, ale już jestem bliska, bo cały czas walczę z czymś fajnym i czymś nowym dla Was. Dzięki za uwagę, Agnieszka Jakubczyk. Obserwujcie mnie, obserwujcie moje profile Beauty and Business, Beauty Service, Kreatywni w Biznesie i oczywiście subskrybujcie mój kanał.